Święta Rito, patronko niemożliwych spraw, zwracam się do Ciebie w mojej potrzebie, w mojej chorobie. Proszę Cię o Twoje potężne wstawiennictwo. Pomóż mi zrozumieć, że nawet w najcięższych chwilach Bóg jest ze mną. Niech Jego miłość otoczy mnie, dając mi siłę i nadzieję. Proszę Cię o odwagę, by stawić czoła temu, co niesie przyszłość, i o pokój, by zaakceptować to, czego nie mogę zmienić. Święta Rito, proszę Cię, błagaj z nami Boga, by dał mi łaskę uzdrowienia, jeśli jest to Jego święta wola. Ale przede wszystkim pomóż mi zaufać Jego planom i przyjąć Jego łaskę z wdzięcznym sercem. W moim cierpieniu dostrzegam Twoją obecność. Twoje życie pełne było cierpień, ale zawsze miałaś siłę, by iść naprzód. Proszę Cię, podziel się ze mną tą siłą. Święta Rito, pomóż mi nie tracić nadziei i zaufać, że Bóg ma dla mnie plan, nawet jeśli teraz go nie rozumiem. Amen.